Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie. Sebastian, Seb de Celeb, let we go. Dzisiaj prezentuję dziesięć perfum na wakacje. Gdziekolwiek by to nie było, Mazury, Polskie Morze czy wyjazd za granicę. Szybka wzmianka, nie jest to wideo sponsorowane, czyli za wszystkie perfumy poniżej zapłaciłem ja, tak jak my będziemy płacić za błędy rządu, jeżeli chodzi o ostatnie półtora roku. Hmm. Jeżeli nie mieliście okazji na subskrypcję, teraz jest czas, nic Was to nie kosztuje, a mnie pomoże w rozwoju kanału. Dzięki. Otwieramy listę z bardzo tanią propozycją, około stu złotych. Zapach zainspirowany Creedem Virgin Island Water, lemonka i nuty morza połączone z tequilą i solą. Idealny nad morze, gdzie przy każdym powiewie wiatru zapach będzie się uaktywniał przynajmniej przez dwie godziny. Tommy Bahama, Set Sails, Sun Barts. Projekcja i długotrwałość, tak jak rozrobiony spirytus w skali jeden do dziesięciu. Bardzo słaba. Ale zapach jest bardzo przyjemny, który wprowadza nas w taki wakacyjny nastrój, orzeźwiający, morski flakon, który bierzemy na plażę i aplikujemy przy każdym wyjściu z morza. Polecam, zwłaszcza na plażę. Jeszcze jedna rzecz. Przy każdym flakonie będę spryskiwał na rękę i zobaczymy, który zapach jest najbardziej prominentny. Druga propozycja, perfumy, które zna każdy i nie muszę ich tutaj przedstawiać. Bardzo doskonałe w ciągu dnia, na plaży, na wieczór, nawet na noc. Mm. Bleu de Chanel. Już teraz jest to klasyk, niesamowicie popularny od dwa tysiące dziesiątego roku. Cytrusy połączone z miętą i imbirem. Daje nam to przecudowny zapach, który po jedenastu latach nie zestarzał się, tak jak nie zestarzała się Familiada. Długotrwałość trochę rozczarowuje, cena trochę jednak zaskakuje. Mimo to perfumy doskonałe na wakacje, bardzo wszechstronne. Flakon, który zadowoli większość pań. Cytrusowy, elegancki, nowoczesny, świeży, przemiły i seksowny. Raz jeszcze Bleu de Chanel. Kolejne perfumy, które są bardzo wszechstronne, praktycznie na każdą okazję, cytrusy i przyprawy, jeden flakon, wiele zastosowań, dosłownie i w przenośni. Hmm. Perry Ellis trzysta sześćdziesiąt Red.
Zapach zainspirowany słynnym już Acqua di Gio, gdzie dodane są przyprawy tutaj i trochę ostrości. Kolejne perfumy na plażę, kolację, siłownię, spacer. Nowoczesny, męski, orzeźwiający, sportowy i bardzo przyjemny. Kolejna propozycja, która zrobi wszystko w jednym, bardzo atrakcyjna cena i solidna projekcja. Pozycja numer trzy, lawenda, przyprawy i odrobina słodkości od Tonki. Kolejna tania propozycja, tym razem w ciągu dnia, bardziej na spacer, zajęcia typu chodzenie po mieście niż na plażę. Salvatore Ferragamo F Black. Projekcja jest dobra i wystarczy przynajmniej na cztery pięć godzin zwiedzania. Przyjemny, elegancki, łatwo się nosi, nic przełomowego, ale dobra opcja na wakacje. Nie mogło zabraknąć oczywiście perfum na wakacje bez mojego ulubionego house'u. Nie mówię tutaj oczywiście o muzyce. Owoce, głównie cytrusy i nuty wodne. Zapach świeży, bardzo czysty. Robiłem test tego zapachu jakiś czas temu i powiedziałem, że projekcja jest słaba. Ostatnio miałem go właśnie w pracy i dostałem komplement z adnotacją: mocne te perfumy, co masz na sobie? Także zwracam honor, słońce, Włoch, Mancera, Soleil d'Italie. Niesamowity atomizer, zapach unisex, także możemy się podzielić tym zapachem z partnerką. Jedna butelka mniej do zabrania w podróż. A gdzie najlepiej? Do Włoch. Italia ovviamente. Najlepiej w ciągu dnia może być plaża, ale chodzenie po mieście, niesamowite perfumy polecam. Kolejny zapach, tym razem na ciepłą, wieczorną kolację, randkę w restauracji, gdzie zakładamy koszulę, a nie strój z plaży. Słodki, seksowny, przepiękny i uwodzicielski. Yves Saint Laurent, La Nuit de l'Homme. Jak nazwa wskazuje, mężczyzna wieczoru. Kardamon, lawenda i cedr. Projekcja trochę rozczarowuje, ale randka nie będzie trwać oczywiście osiem godzin. Także dwie godziny w restauracji i reszta randki wiadomo gdzie. Oczywiście mówię tutaj o spacerze na promenadzie. Super na upalne wieczory. Następna opcja, bardziej wakacyjne imprezowanie, zapach na gorące wieczory do baru, klubu czy nawet imprezy na otwartym powietrzu. Bóg miłości, mięta, zielone jabłko i cytryna. Świeży, orientalny, słodki, seksowny zapach, do którego mam ogromny sentyment. Versace Eros.
Dla mnie król, tak jak książę Karol w przyszłości. Płeć przeciwna uwielbia te perfumy, tak jak kiedyś siostra królowej, księżniczka Margaret, uwielbiała Karaiby. A co dokładnie? Zostawię to już dla Waszej wyobraźni. Projekcja naprawdę solidna, wystarczy na imprezę i nawet powrót do domu. Kolejna wspaniała propozycja. Jeden z moich ulubionych zapachów Alberto Morillas, cytrusy, które są przepiękne w otwarciu i nuty morza. Dolce and Gabbana Light Blue Intense. Jedyne, co tutaj rozczarowuje, to niestety projekcja, która znika tak szybko, jak znikają kraje z zielonej listy, jeżeli chodzi o podróże z U K. Poza tym niesamowity zapach, świeży, bardzo czysty. Na każdą okazję, ale jeżeli chodzi o wakacje, plaża, również zwiedzanie, ale tylko jeżeli żona czy partnerka ma wystarczająco dużą torebkę, żeby ten flakon tam wrzucić. Bo po dwóch godzinach będzie trzeba po prostu przyaplikować. Pozycja numer osiem, tutaj bardzo dobra projekcja, mandarynka, nuty wodne i neroli, także daje to trochę gorzkawy zapach. Nie wszystkim się to będzie podobać. Tak jak czwarta fala wirusa. Nie podoba się społeczności. Hmm. Bulgari Aqua Amara. Idealny w ciągu dnia, zwiedzanie, zakupy, cokolwiek. Męski, ostry, orzeźwiający i który zostawi przepiękną woń. Wyróżni nas od tłumu i zdecydowanie może zostać zapachem sygnaturą. Polecam, ale nie jest to zakup w ciemno. Kolejny zapach, doskonały na wakacje, w upalne dni i z delikatną bryzą. No chyba że jesteśmy nad polskim morzem, to wtedy chybił trafił. Aromatyczny za sprawą bazylii, morski, owoce i nuty morza i trochę zielone od cyprusu. Azzaro Chrome Aqua. Projekcja jest niezła, około dwóch godzin, plaża tak, ale również w ciągu dnia na jakiekolwiek inne zajęcia. Orzeźwiający, bardzo przyjemny, łatwo się nosi, nie wydaje się nienaturalny, tak jak Ronnie Coleman. Hmm. Super opcja na wakacje. Szybkie podsumowanie, typowy na plażę, powiedziałbym Tommy Bahama i Dolce and Gabbana. Bardziej na, na zakupy i zwiedzanie wszystkie oprócz Erosa i właśnie tutaj Yves Saint Laurent. I te dwa zostawiam na wieczorę, wieczorne randki albo na imprezowanie. Proponuję wybrać trzy tutaj z tych proponowanych i życzę miłych wakacji. Jeżeli chodzi o zapach, który przebija się tutaj najbardziej, jedyne co czujemy To jest stoisko perfum w dużym domu handlowym. Pozdrawiam, Sebastian, Seb the Celeb, peace!